Siema widzowie, jeżeli gracie w Stumble Guys, to możecie mnie dodawać. To jest moje stare konto ogółem. I zakładam takie GX mam, więc jak ktoś chce, też może dołączyć do klubu GX. I patrzcie, to jest moje konto epickie, to nie, legendarne. I mityczne 4, bo to w ogóle trafiłem powtórkę. Tu są moje zdolności, mam takie emotki, animacje i kroki. A więc jak ktoś chce, to mówię, wysyłajcie zaproszenia do znajomych. Macie tutaj nick, dam jeszcze nick w opisie. To cześć.